Siusiak, siusiak, mama, kupa. Tylko nie sikaj do pościeli, bo ci dupa przymarznie do kołyski. Przynajmniej starego w domu nie ma i mnie nie bije. Może wpadnie pod sanki. Co? Ale miałem sen. Zdjęli podatek i akcyzę z paliwa na sanki. Dobrze, że na Grenlandii jest dzień polarny, bo przynajmniej wtedy są wakacje. Jest minus trzydzieści pięć, a nie minus pięćdziesiąt. Dupa się tak nie poci, a ja jadę na sanki. Ach, nie rób tak, bo ci tata do buzi wsadzi, jak się nawali. Pierdolę ci sweter, żeby ci ciepło było, ty bachorze jeden. Uchuj, tata strzelił białym? A, w pizdę morsa! Nie udaje mi się jak drugie dziecko moim starym! Na, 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 zabierz mnie do swego iglo. Będzie fajnie, bo masz ciulsko mikro.
Tak pachnie twoja mama wieczorem.
Kurwa, ała, moje płuca. Ała. Kurfiu! Czekaj. Mamo, mam mukowiscydozę. Nie pizduś, nie ma. No to stwardnienie rozsiane boczne. On jest zdrowy, będzie miał sweterek, żeby dupcia mu nie zmarzła. Ty, fajny napęd mają sanki, nie? <laughs>
No, <laughs> jak to dobrze, że, mnie, że mam swojego cygana i mnie pchasz.
No kurwa, ale piąty kilometr to może zmieńmy się. O kurde, jak zajebiście, twój stary w cyrku też tak robił? They see me rolling, oni hejtują, to są dziwki na Grenlandii. Mama, siku, siku, kupa! On jest popierdolony. Zaraz dam ci nocnik. Spokojnie, ja to zaraz naprawię.
Haha, masz dziurawe ręce.
A ty dziurawy mózg! Znowu zwia, zaraz ją wpierdolę w patelnię. O, zapinam cię w dupę. Ohahaha! Western!
Ale fajnie.
Prosto w twój odbyt. Kurwa, to, że jestem w połowie czarny, nie znaczy, że chcę być murzynem. Matka, matka, patrz, obsrałem się, wytrzyj mi dupę. Nie mam czasu, zajmuję się pilną teraz.
Trololololo, jestem zajebistą faczką.
Że niby ty? Ej, gdzie jest ten chuj szary?
Eee!
Święta Matko Teresa Pingwiniasta!
Ha, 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 ale z siebie pizduś. Ha, ha, ha.
Wypierdalaj! Nie! Pizduś, ty pizdo! Uważaj! Sama jesteś pizdą, chuju! Ale ja na rzadko napierdoliłem gówna po brzegi! Chuja wiesz o życiu, szczurze morski, patrz jaka równowaga i stabilizacja życiowa. Spróbuj tak zrobić, to popuścisz szyszkę z dupy. Masz tutaj czarną srakę i mamy głowę, oczy, groźny wzrok jak u Clint'a Eastwooda i do góry! Pff, o kurwa, śledźce mnie zjeść. O, patyk i masz starego.
Dzień dobry, a co tu się odpierdala?
Stary pizdusia?
No co się tak kurwa zdziwiłeś, co?
Bo się rozpierdolimy jak Titanic. A tam ty, tyś widział, o Jezu, Titanic! O!
Jezu! Normalnie Tokio Drifty na Grenlandii.
Penis, pupa, pipa, ścierka.
O, jak ładnie. Chuj dupa, cipa szmata, zaraz będzie cię bił tata.
Ale masz fajną czapkę, to z Zary?
Nie kurwa, skropa obszczy płetwo, no weź to gówno, zdejmij.
Zaraz.
Chuju!
I co, działa?
Haha, pewnie, działa jak Antarktyda cia, nara frajerze!
Nara!
Tyś to jest miniatura psa morskiego.
Krzyżyk na drogę i jedziemy!
Krzyżyk to postawili na ciebie twoi starzy! Ho, ho, ha! Wyjebanie w kosmos! Chciałem normalnego brata, a nie to coś z pizdą. Jebany mały transwestyta. Gdzie są włosy na mojej łysinie? Śledź mi je zjadł, a wyjebany nie muszę iść do fryzjera.
Mama, mama, dziwka.
Tak nieładnie, nie ucz się od braciszka, on jest chory. Sama jesteś chora. Zaraz ci pokażę porażenie mózgowe, ty pojemniku na spermę. Chyba się rozjeb... Nie, pomocy!
Pizduś! Pizduś! Ty pizdo, ja pierdolę, mówiłem, uważaj! Uważaj na tą górę lodową, bo skończysz jak Titanic, kurde!
Dzień dobry, opieka społeczna. Nie umie pani dzieci wychować? Zabieramy do domu dziecka. Serwuj już, bo piździ.
Przestań pierdolić, tylko jest pi- minus pięćdziesiąt. Pizduś!
Żyjesz!
Powiedz starym, że byłem młody i zginąłem.
Nie, pizduś, nie zostawię cię tak.
O, mam pomysła. Jestem duchem twojej babki.
Gówno.
Słuchaj mnie uważnie, ty szary stolcu. Tam jest śledź. Jak tam będzie wisiał, to nie spadnie. Dobra, spierdalam. Przybywam z burdelu zabrać wnuczka, bo ze mnie niezła suczka. Wychowam je na dziwkę, zatańczy na rurę, tak jak i zagram. I zabiorę hajs, wydam na leki. O, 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 dziadek z bar. Dało się nabrać? Wyrzekam się ciebie. Patrz na to! Jestem grubą szmatą, kręcę sobie hula hopem.
Wow!
Ratunku! Pomocy! Ratunku! Otwieraj! Kurwa, otwieraj!
Mm, co się dzieje?
Otwieraj, mój przyjaciel potrzebuje pomocy!
Jedziemy na ratunek! Wiu, wiu, znowu bagiety jadą!
Tam! To iglo!
Patrz na mnie!
Wow!
Umiesz tak kręcić dupą?
Nie no, z nas to jest zajebisty duet zjebów mózgowych.
No, <laughs> zespół Downa.
<laughs> No!
Mama, daj cieca.
Już zaraz. Jeszcze dam mu suta possać. Nie pozostaje mi nic innego, jak zamknąć się w krypcie babki. Witaj ciemności, mój stary przyjacielu.
Zrobię ci minetkę!
Kurwa, wyglądasz, jakby twój tata na tobie skończył. Do budy psie. Jebać to życie, matka woli inne dziecko. Co tam się odpierdala? Ci o gówniaku z przypadku.
O kurwa, co tu się stanęło? O! Właśnie, Jezus Maria, nie wytrzymam, aż pocę się, kurwa, wzwód!
Pizduś! Pizduś! A, pizduś!
Ja dojdę, zaraz puszczę się! Ruszcie, kurwa, bo już kończę!
Wyłaź! Wyłaź!
O!
Jezus Maria, ale tam było ciemno.
Koniec żartów. Wąs babci, bo jej przeszczep z wątroby przygniotłeś. Wiesz, ile kosztuje nowa?
Smarku, jesteś ubezpieczony?
Nie jestem.
No to gówno dostaniesz, rozumiesz?
Rozumiem, przepana.
Żadnego odszkodowania, tylko plasterek na główkę.
Boli mnie głowa, daj mi coś. Zaraz dam ci kolację. Zjesz sobie jajecznicę ze Będzie jajko z twojej dupy? Tak, pizduś będzie.
Pizduś, to ty nieubezpieczony jesteś?
Zamknij mordę.
Trzymaj, masz, jesteś oznaczony.
O tak.
I jedziemy do domu.
Dziękuję.
Ale żebyś niegrzeczny, to za karę jedziemy do domu dziecka sierotki.
Ale super.
Jazda z kurwami! Wow!